Najkrócej definicyjnie kompetencje cyfrowe to zestaw wiedzy, umiejętności, pewnych postaw związanych z wykorzystaniem nowoczesnych technologii cyfrowych w życiu zarówno zawodowym, jak i prywatnym. A więc dziedzina niezwykle szeroka, pojemna i bardzo trudna, ponieważ szeroko rozumiane technologie cyfrowe mają coraz większe znaczenie i rośnie ich potencjał i co chwilę pojawiają się nowe, a więc gigantyczny potencjał do zagospodarowania, a w związku z tym wyzwania związane z tym, jak je wykorzystywać. Poziom kompetencji cyfrowych w Polsce określiłbym mianem dostateczny plus. Uważam, że społeczeństwo co do zasady jest bardzo skłonne do tego, aby te kompetencje budować z jednego prostego powodu. One przydają się w codziennym życiu. Nie ma też co ukrywać, że wiele na przykład usług publicznych oferowanych w modelu zdalnym jest niezwykle wartościowych i przydatnych dla szeroko rozumianego odbiorcy. Więc coś, czego nam brakuje, to myślenie o technologiach w sposób nieco szerszy niż tylko samo IT. Dlatego, że kompetencje cyfrowe to jest na przykład umiejętne wykorzystanie mediów społecznościowych, to jest właściwa analiza informacji, krótko mówiąc wychwytywanie, co jest fake newsem, co nie. To jest dobre wykorzystanie technologii mobilnych, wielu z nas się zatraca w tych technologiach. Podałem kilka przykładów na to, czym tak naprawdę są kompetencje cyfrowe. To jest coś więcej niż tylko budowanie oprogramowania i właściwego wykorzystania. I uważam, że w Polsce poziom chęci rozwoju tych kompetencji jest bardzo duży, natomiast nadal jesteśmy na stosunkowo niskiej bazie, chociażby z tego powodu, że jest nas bardzo wielu. Jak wspomniałem wcześniej, kompetencje cyfrowe nie należy postrzegać tylko z perspektywy politechnik, technologii, szeroko rozumianego sektora IT. Kompetencje cyfrowe w uniwersytecie to jest budowanie przede wszystkim swoistej perspektywy rozwoju. Czyli krótko mówiąc, szkoły wyższe są po to, aby budować modę na rozwój, na cały czas kształtowanie i nadbudowę swoich kompetencji z tego prostego powodu, że świat się gwałtownie zmienia i to nie jest tak, że my kończąc studia w określonym wieku możemy dalej przez całe życie iść bez dalszego dokształcania się. Więc to jest moim zdaniem główna rola uniwersytetu, budowanie mody na ciągły rozwój, przede wszystkim teraz rozwój w obszarze cyfryzacji.